To montowanie wyników konkursów strasznie mnie wymęczyło. Słuchajcie, wysłaliście masę zgłoszeń. Spędziłem przy tym 5 godzin montując materiał, który miał pierwotnie 2 godziny. Ale nie o tym dzisiaj. Wyniki już za nami, czas zobaczyć, co jeszcze było za nami w minionym tygodniu. Minęła godzina 18. Serwus Ferajna, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w nowym Nienawidzę Poniedziałków. Zapraszam. W przypadku miniaturki na ten odcinek nie mogłem się do końca zdecydować, czy chcę pójść w ślady nowego Switcha, czy może tego, że ogrywałem demo Resident Evil. Biorąc pod uwagę, że jednak jest Was tu więcej Switchowców, postanowiłem pójść za tym pierwszym tropem. Jednak tutaj nie nastawiajcie się na zbyt wiele, niestety. Jest to dziwny ruch, ale Nintendo zapowiedziało nowy kolor Nintendo Switch Lite. I to jest cały ten nowy Switch. Jest tym razem to niebieski, bo jak się okazuje, tamten, który był wcześniej, nie był do końca niebieski. Więc, no cóż, no dostajemy nowy kolor i to w zasadzie tyle, jeśli chodzi o Switcha. Widziałem, że Ultima zbiera preordery, 1019 zł chyba kosztuje. To za dużo, to za dużo zdecydowanie. Tak jak widzę po sklepach internetowych 879 to jest adekwatna cena moim zdaniem za ten sprzęt, więc tutaj zero podjarki. No ale dobra, no skoro zacząłem już mówić o tym Residencie, udało mi się wstrzelić wczoraj po wielu godzinach, właśnie jak już wspominałem i się wam żaliłem, po wielu godzinach montowania wyników konkursu usiadłem i ograłem demo Resident Evil 8, czyli Village, które było dostępne przez 8 godzin na PS4 i PS5 i można było grać 30 minut z zegarkiem w ręku. I jestem zajarany, aczkolwiek po tylu godzinach byłem trochę zmęczony, więc siedziałem, na szczęście miałem idealny klimat. Deszcz za oknem, burza, a ja po ciemku grający w nowego Residenta. Fantastyczny nastrój. Co do moich oczekiwań, tutaj wszystko się zgadza. Graficznie wygląda to świetnie. Wydaje mi się, że to jest kolejny krok, jeśli chodzi o ewolucję serii. Mamy dużo lepszą grafikę, mimika postaci jest na coraz wyższym poziomie. Mam wrażenie, że seria idzie w dobrą stronę, a nie sądziłem, że to powiem po tym, jaką drogę obrali w części siódmej. Jak będzie dalej i jak będzie rozwinięta ta fabuła, przekonamy się już wkrótce. Nie mogę się doczekać, ten tytuł na pewno pojawi się na Straszakach Kubaki. Tego możecie być pewni. Kolejnym takim newsem dużym jest fakt, no, mam wrażenie, że każdy Nienawidzę Poniedziałków musi mieć coś związanego z Cyberpunkiem, niemalże jak Zagraj Wiki Jędrka. Pozdrawiam Cię, Jędruś.
To jest informacja, która musiała się tutaj pojawić, biorąc pod uwagę, jak dużo mówiłem o tej grze i jak dużo w sumie, no nie mogę powiedzieć, że do końca ją bronię, ale ja się dobrze przy niej bawiłem. Miliard zysku. Tyle odnotowała spółka za ubiegły rok, co w sumie nie powinno dziwić, ale tak, żeby dać wam porównanie, to tak naprawdę to jest trzykrotność tego, co udało im się zarobić bodajże w roku, kiedy wypuścili Wiedźmina 3. Także tutaj macie taką większą perspektywę tego, jak dużo zmienił marketing w przypadku Cyberpunka i jak, pamiętajcie, jaki rozległy był ten marketing, to się rozlało na w zasadzie wszystkie dziedziny, wszystkie branże, memy cały czas mówiło o Cyberpunku przed premierą, więc to było normalne, że każdy będzie chciał korzystać z tego hype trainu, który się trochę koniec końców wykoleił. No ale tak bywa w branży growej. Ważne, żeby naprawili ten tytuł i żeby każdy z nas dostał grę, na którą czekał. A skoro jesteśmy już przy grach, na które każdy czeka, a może grach, przy których każdy na coś czekał. Trochę zamotałem, ja wiem, ale tutaj też zamotana jest cała sytuacja, bowiem w ostatnim odcinku mówiłem o tym, że Sony teoretycznie oddało remaster, remake The Last of Us do Naughty Dog i przy okazji zapomniałem wspomnieć, że prawdopodobnie anulowali Days Gone 2. W rozmowie z lead directorem bodajże, teraz już nie pamiętam, przepraszam, nie chcę kręcić, w każdym razie była taka rozmowa, w której powiedział, że był pitch na tę grę, ale został odrzucony. Tam jest znacznie więcej tych szczegółów. Mniejsza z tym, nie zagłębiałem się w to jeszcze, to nie jest tak, że mówię mniejsza z tym, że zbywam. Muszę się w to zagłębić i wrócę do tematu. Nie chcę wam sprzedawać tutaj nie wiadomo czego, jakiś plotek, nie wiadomo co. Fakt jest taki, że rzesza fanów postanowiła stworzyć internetową petycję, żeby się podpisać za przywróceniem tej gry. W momencie, jak pisałem ten scenariusz, to było 39 tysięcy podpisów, teraz na pewno jest więcej. Ja też bym chciał zagrać w Days Gone. Gra zakończyła się takim cliffhangerem, że koniecznie chciałbym poznać, jaki jest dalszy rozwój tej historii, naszej postaci. Dwójka miała mieć koop. Byłoby super. Czy zobaczymy Days Gone 2 jeszcze? Mam wielką nadzieję. Ale wiecie, co zobaczymy jeszcze z numerkiem 2, czego się zupełnie nie spodziewałem? OXENFREE 2. Na ostatnich straszakach, jak już skończyłem Little Nightmares, to pokazałem wam trochę pierwszego OXENFREE, bez zbędnego spoilowania za dużo. I ja się mega jaram. To jest taki tytuł, który mi absolutnie zrobił całą konferencję Indie World ostatnią i bardzo, bardzo czekam na ten tytuł. Mam nadzieję, że wy również. Dajcie znać w komentarzu, czy graliście w oryginalny OXENFREE. Jeśli nie, nadróbcie bardzo szybko, bo naprawdę bardzo, bardzo warto. I z takich ostatnich rzeczy w sumie, taka ostatnia rzecz, która się pojawiła, to update do PS5, dzięki któremu w końcu będziemy mogli przerzucać nasze gry na zewnętrzne nośniki.
Ale nie myślcie sobie, że będziecie mogli z tych nośników odpalać te gry. Nie, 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 nie. To jeszcze nie to. Będziecie mogli przenosić te gry na zewnętrzny nośnik, żeby je tam trzymać, jako backup. I jak będziecie chcieli zagrać, to znacznie jest szybciej zawsze przenieść z dysku zewnętrznego na konsolę, niż ściągać to z internetu. I ma to sens i jest to niezłe rozwiązanie na ten moment, ale chciałbym przypomnieć, że konkurencja już ma dyski, które można dokupić do konsoli, które są co prawda bardzo drogie, bo kosztuje te 1 terabajt 1000 zł. Bardzo chciałbym taki dysk przetestować. Wink, wink. Ale jest też rozwiązanie takie, że można podpiąć dysk zewnętrzny i wszystkie gry z poprzedniej generacji z niego są odpalane. Także, no tak, Sony musicie trochę podgonić, bo jesteście w tyle. I bardzo trzymam za to kciuki. Właśnie dlatego mi się to podoba, że w tym wyścigu zbrojeń, w tym wyścigu konsolowym Microsoft jednak trochę wyprzedza, Sony musi podgonić i dobrze. I zawsze musi być ktoś, kto ustanawia tempo. I moim zdaniem, jeśli chodzi o rozwiązania, Microsoft prowadzi. Ale dobra, tyle jeśli chodzi o nowinki. Myślę, że poszło całkiem sprawnie, jak na to, jak jestem zmęczony. Mam nadzieję, że tego nie widać. Teraz przejdźmy do tego, co nowego w kolekcji, bo pojawiły się dwie rzeczy. Jedna duża, druga mała. Zapraszam. Czekanie i cierpliwość naprawdę czasem ma sens. Gdybym nagrał ten odcinek wczoraj, miałbym wam do pokazania tylko maskę Majory, którą kupiłem z zavvi.co.uk. Jest to figurka od First 4 Figures. To jest bardzo znana marka, jeśli chodzi o figurki. Robią naprawdę wysokiej jakości figurki, takie jest popiersia, czas popiersia chyba też mają. W każdym razie, czemu ta jest taka wyjątkowa? To jest w ogóle edycja Exclusive i czemu ona jest taka wyjątkowa? Ponieważ jest podświetlana. Ma też czujnik, dzięki któremu możemy wyłączyć te oczy albo je włączyć. O. Jest też jeden tryb, który pozwala na zmienianie kolorów tej podstawki, ale szczerze mówiąc to go nie lubię. Jest taki trochę wieś. Ale zostawimy go na potrzeby tego materiału. Maska jest naprawdę fajna, kosztowała strasznie dużo pieniędzy. Ja zapomniałem zupełnie o tym zamówieniu. I jak przyszedł dzień zapłaty, no to trochę było też dzień zapłaczu, kiedy ja zapłakałem. 500 zł. Tyle kosztowała mnie ta figurka. Dużo, ale z drugiej strony mamy tu naprawdę wysokiej jakości figurkę, którą możemy powiesić też na ścianie, bo maskę da się zdjąć z tego, pokażę Wam. I jest tutaj haczyk z tyłu, który pozwala nam ją zawiesić. Także to jest bardzo spoko sprawa. Niemniej jednak ja wiem, że to trochę mnie pogrzało, jeśli chodzi o zakup tej figurki. Mam pełną tego świadomość.
Następna nie wiem kiedy. Drugą rzeczą, o której mówiłem, że warto jest było poczekać, jest Genki, który w końcu się pojawił u mnie po dłuższym czasie. Shadowcast, o którym mówiłem bardzo często, który wspierałem na Kickstarterze. Jest to kolejny produkt od Genki, który miałem okazję już przez chwilę potestować i moim zdaniem nie jest tak źle, jak mówił Archon, ale jeszcze muszę przy nim trochę posiedzieć. Musimy pamiętać, że ten sprzęt kosztuje około 200 zł, co nie jest też mało. I to jest najważniejsza rzecz, którą uwzględnię w tym materiale, w tej recenzji. Zestawimy go sobie pewnie przy okazji z chińskim graberem, który kupiłem za 119 zł. To jest duża różnica cenowa, znacznie mniejszy czas oczekiwania był na tamten sprzęt, więc myślę, że tu Genki może jednak polec. Jak będzie? Zobaczymy. W środku nie było zbyt wiele, był kabel USB typu C, był ten adapter HDMI na USB-C. Jaki będzie wynik takiego starcia? Przekonamy się już wkrótce. A teraz, kochani, chciałem Wam bardzo podziękować za wspieranie kanału, za to, że jesteście tutaj i za oglądanie. Naprawdę bardzo doceniam to, że jesteście na tym kanale ze mną. Dzięki serdeczne. Dziękuję bardzo Artdiverowi, Defomirowi i Galahadowi za bycie wspornikami na poziomie odpowiednio Platinum i Gold. Ale nie tylko Wam. Dziękuję wszystkim wspierającym. Jeśli nie wiecie, jakie benefity mają wspierający, zapraszam do zakładki Wspieranie. Tam możecie zobaczyć, jakie benefity czekają na Was. A jeśli nie chcecie tego robić przez YouTube'a, to zawsze możecie odwiedzić mojego Patronite'a, który pojawi się niedługo. Bo tak rozmawiałem z Wami na streamach i stwierdziliście, że spoko by było, jakby był. No to będzie. No to będzie, a co będzie niedługo? Będzie niedługo też materiał o padzie do Xboxa, który zapewni Wam Dolby Atmos. Jak? Przekonacie się już wkrótce. Ja tymczasem żegnam się z Wami, dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie, kochani. Do zobaczenia na kanale już wkrótce. Trzymajcie się i bądźcie w zdrowiu. Serwus!